Łukasz Sobolewski, witam gorąco po raz kolejny w naszym konferencyjnym studio. Już za chwilę następna rozmowa. Rozmowa, która odbędzie się na no, mniej więcej dwie godziny przed rozpoczęciem gali Złota Pike, której to ważnym, istotnym elementem będzie na pewno konkurs i wręczenie nagród Tytanowe Oko. I właśnie o tym konkursie, o nominacjach, o tym, jak ten konkurs się rozwija, już za chwilę porozmawiamy z dyrektor festiwalu, Ewą Michalską. Witam serdecznie, Ewo.
Ja również witam Ciebie i Państwa.
No właśnie, no powiedzmy w takim razie, porządkując kilka istotnych kwestii. Ile mamy kategorii, to rzecz najważniejsza, bo wiem, że jest ich więcej niż w edycji minionej.
To siódma edycja Festiwalu Kanałów Tematycznych. Zawsze były trzy kategorie, w tym roku inaczej, jest pięć kategorii. Jedna wyjątkowa, bo jest to honorowe Tytanowe Oko, ale może powiem o niej na końcu. Mimo to, że najważniejsza, to może tym, tym zakończę.
Mhm, stopniujmy napięcie i emocje.
Tak jest. Mamy tradycyjnie wydarzenie roku, gdzie może być to jakieś spektakularne wydarzenie dla jakiegoś kanału tematycznego, które miało miejsce w ciągu ostatniego roku. Może to być debiut. Tak jak, pod, taki, pod takim względem to oceniamy. Jak zwykle również mamy kategorię współpraca z operatorami, bo to bardzo ważne, jak nadawcy współpracują z operatorami i tutaj oceny dokonują sami operatorzy. Każdy sam ocenia, zbieram te oceny.
W myśl zasady nic o nas bez nas.
Dokładnie tak, bo to, bo to tylko oni wiedzą, jak się, jak się współpracuje. Kampania promocyjna. Naprawdę nadawcy robią fantastyczne kampanie, bardzo ciekawe, bardzo szerokie, z dużym takim rozgłosem i, i, i zachęcają no, swoich widzów i odbiorców do oglądania ich programów. W tym roku dodatkowa kategoria audycja sportowa. To taki rok wyjątkowy, rok sportowy, no dla w Polsce tak, euro, więc to tak, dokładnie tak.
No, rok sportowy, olimpiada, euro, wiele fantastycznych wydarzeń.
W związku z tym uznaliśmy, że to będzie jakaś taka fajna nowa kategoria. Przy czym to nie jest, nie była kategoria, nie jest kategoria skierowana tylko do kanałów stricte sportowych, bo tutaj ocenialiśmy audycje o charakterze sportowym, a takie audycje są nadawane przez niemal wszystkich nadawców, więc, więc nie było dokładnie, więc nie, nie, nie było problemu tutaj, żeby, że to tylko tam dla kilku kanałów y, sportowych.
Nadawców ogólnotematycznych chociażby, tak. No i jury pod twoim, jak zakładam, przewodnictwem nie.
No, nie, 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 nie.
Właśnie, to może o, o składzie jury powiedzmy, bo na pewno dostojny i zacny.
Skład jury. Skład jury też się tak naprawdę nie zmienia od lat. Przewodniczącym jury od samego początku jest Henryk Ciski, T V Sat Magazyn. Od początku w pracach jury uczestniczy pani dyrektor Agnieszka Ogrodowczyk, dyrektor Departamentu Strategii w Krajowej Radzie, która przyznaje koncesje i zna, i czym widzowie pozna, poznają te kanały, to ona przynajmniej teoretycznie wie, co tam będzie i jak to będzie pokazywane. I Danuta Harenda, wszyscy znają Telekabel i ja.
A względem, gdybym mógł Cię naciągnąć na taką refleksję i zwierzenie, względem wcześniejszych edycji konkursu jury miało o wiele bardziej ciężki orzech do zgryzienia, czyli ta konkurencja jest coraz większa.
Tak, zdecydowanie tak.
No, o czym świadczy chociażby wzrost liczby nie tylko nominowa- nominacji, ale i kategorii, prawda?
Właśnie, właśnie, znaczy kategorii to po pierwsze, ale jak, jak na pewno wszyscy, którzy byli zainteresowani, zobaczyli, bo to na, nie jest żadna tajemnica, nominacje są od początku, po, jak tylko skończyła pracę jury, skończyło, one są na stronie internetowej naszej i są dostępne. Nie, pierwszy raz się zdarzyło w zasadzie tak, że niemal we wszystkich kategoriach mamy cztery nominacje, a nie trzy, jak zakłada regulamin, dlatego że było, tak był trudny wybór i było tak dużo kanałów, że no, trudno się było zdecydować tylko na, na, na te trzy, bo byłoby to niesprawiedliwe.
To jest bardzo, bardzo, bardzo pozytywna, myślę, refleksja płynie z tego, co mówisz, bo to najlepszy znak i dowód na to, że nie tylko rośnie nam liczba kanałów tematycznych, grubo już ponad setka, myślę o polskojęzycznych, ale rośnie też jakość i, i to, co jest pokazywane faktycznie e, coraz przyjemniejsze jest dla oka i zmysłów, prawda?
No i jeszcze, i jeszcze muszę podkreślić, że, bo się z tego bardzo cieszę, coraz większe zainteresowanie udziałem w tym festiwalu.
No to nic, tylko, tylko przyklasnąć.
To dla mnie. No.
To na koniec, bo dostaję już sygnały, że, że, że musimy zmierzać do finału, to tytanowe, honorowe oko właśnie, o tym powiedzmy.
Ale ja jeszcze tylko najważniejsza, honorowe, tak, to bardzo ważna nagroda, bo jest to nagroda, która, zosta- która właściwie prezes P I K E przyznaje na wniosek jury, a jest to taka nagroda, która bierze pod uwagę całość działań i, i też działań na polu samego festiwalu przez te ostatnie lata, kiedy on się odbywał, więc myślę, że nadawca, który to zdobędzie, powinien być, no myślę, że będzie bardzo dumny i bardzo zadowolony z tego.
Szanowni Państwo, ja Ewy nawet nie pytam e, o jakieś przecieki, o to nie proszę, by uchylała rąbka tajemnicy, bo wiem, że jest osobą szalenie dyskretną i na pewno niczego nie zdradzi, ale już za nieco ponad dwie godziny e, wszystko będzie jasne. Zapraszamy więc e, Państwa na e, galę Złota Pike, której elementem będzie rozstrzygnięcie konkursu Tytanowe Oko. E, Dyrektor festiwalu Ewa Michalska była Państwa i moim gościem. Dziękuję, Ewo, za to spotkanie.
Ja też dziękuję i serdecznie zapraszam wszystkich, którzy się w tej chwili szykują na dwudziestą.
Tak, zapraszamy gorąco na galę, no i na kolejne rozmowy, ale to już jutro. Do zobaczenia.